Nitka z kulką jest ciągnięta w górę z przyspieszeniem dwa metry na sekundę kwadrat. Na nitkę działa wtedy siła o połowę mniejsza niż ta, przy której się ona zrywa. Oblicz, z jakim maksymalnym przyspieszeniem można ciągnąć kulkę w górę. Dobra, zaczniemy od zrobienia sobie rysunku, czyli rysujemy naszą nitkę oraz wiszącą na niej kulkę. Yy, mamy wspomniane, że porusza się cały układ w górę z przyspieszeniem dwa metry na sekundę kwadrat. Yy, co nam to mówi? Mówi nam to, jakie siły będą działały na kulkę. Po pierwsze, będzie to działać, będzie na nią działać oczywiście siła grawitacji, czyli nasze M G, oraz z uwagi na to, że mamy tutaj przyspieszenie całego układu, będzie to siła bezwładności. Podpiszmy ją F B jeden. I co mam powiedziane w treści zadania? W treści zadania mam powiedziane, że te siły sprawiają, że nitka jest napięta w połowie e, do limitu, przy którym się ona zerwie. Dlatego e, wprowadźmy oznaczenie, które nazwiemy F max i będzie się ono równało po prostu dwukrotności tych sił. Rozpiszmy od razu F B jeden jako A razy masa. Siła maksymalna działająca na kulkę będzie działać w takim przypadku. Rozrysujmy to. Gdy kulka będzie ciągnięta z większym przyspieszeniem do góry, ale nadal będzie na nią działać siła M G. Dlatego będzie tu siła M G oraz F B dwa. E, rozpiszmy więc F max jako M G. Dodać F B dwa rozpiszmy od razu jako A max razy, razy masa i postawmy znak równości, przepisując. Teraz wystarczy zredukować to i dzielimy przez masę. Po redukcji zostaje nam, że A maksymalne, z jakim możemy ciągnąć nitkę do góry, będzie równe przyspieszeniu ziemskiemu plus dwa razy A początkowe, czyli nasze dwa metry na sekundę kwadrat. Razem daje to czternaście metrów na sekundę kwadrat. Koniec.